Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie kosmetycznym. Dzisiaj będę mówiła o kosmetykach z Rossmanna z naturalnym składem. Powiem Wam trochę o moich ulubionych firmach, na które ja zawsze zwracam uwagę i po które zawsze idę po prostu do Rossmanna. Przyznam szczerze, że uwielbiam zakupy stacjonarne, po prostu lubię wejść do sklepu, wziąć sobie to, co mi pasuje, wolę tak niż zamawiać. Więc często pokazuję Wam właśnie rzeczy z Rossmanna i dzisiaj opowiem Wam o takich moich aktualnych ulubieńcach, jeśli chodzi o firmę, na co zwrócić uwagę. Zaczniemy od firm takich klasycznych, które są bardzo długo na rynku i trochę poprawiły ostatnio niektóre składy, a później przejdziemy do ciekawszych. Pierwsza firma to jest Bielenda. Bielenda to jest taka marka, którą ja używam od lat. Używałam jej jeszcze w momencie, kiedy nie byłam taka świadoma, nie wiedziałam, jak te składy czytać. Natomiast z czasem Bielenda też wprowadziła sporo naturalnych serii, ale nie wszystko, więc tutaj musicie uważać i po prostu nie każda ich rzecz ma naturalny skład, nie każda też nowa seria ma naturalny skład. Tutaj mam mleczko Beauty Milk, mleczko kokosowe z prebiotykiem do pielęgnacji ciała, 99% składników pochodzenia naturalnego, nawilżające kokosowe mleczko do ciała. To jest kosmetyk, który możecie kupować. Skład uważam, że jest bardzo dobry. Pięknie pachnie. Po prostu to pachnie trochę, może trochę jak kokos, ale też trochę wanilią i dla mnie pachnie trochę tak jak taki waniliowy aromat do ciasta. Jak moja babcia robiła ciasto, to tak pachniało. Niesamowity zapach, fajna konsystencja. To jest faktycznie na olejku kokosowym, więc o masło shea akurat też tutaj jest. Dosyć lekkie, ale jednak na tyle ciężkie, że naprawdę bardzo dobrze nawilża. Produkt jest po prostu genialny. Ja już go kiedyś polecałam. Wiem, że z tej serii są jeszcze inne. Przyznam szczerze, że składów nie sprawdzałam, ale widziałam, że dziewczyny bardzo polecają na Instagramie i na YouTubie. Seria jest po prostu bardzo dobra, więc tutaj akurat jeśli chodzi o te Beauty Milk, myślę, że to jest warte rozważenia. I Bielenda, jeszcze jedna rzecz akurat do ciała z Bielendy, to jest ta seria Eco Nature. I tutaj też się postarali. To jest akurat kremik do rąk, mleczko waniliowe, figa i kwiat pomarańczy. Ale wiem, że z tej serii dużo kosmetyków do twarzy jest dosyć popularnych na YouTubie. Ja jeszcze nie miałam okazji spróbować, bo mam tutaj całe <laughs> zaplecze innych rzeczy do twarzy, które zaraz Wam pokażę. Ale jak mi się pokończą, to możliwe, że też po nie sięgnę. Także Eco Nature, na przykład ten krem świetnie nam się sprawdza i tutaj powiem Wam, że skład jest bardzo długi, ale bardzo długi w takim sensie tutaj jest skład, że po prostu jest dużo tych wyciągów, także jak na krem za kilka złotych z drogerii, no to uważam, że tu jest naprawdę nieźle. Konsystencja lekka, taki raczej mleczny krem, bym powiedziała w konsystencji, ale bardzo dobry. I druga firma, też taka, która jest na rynku od lat i która zaczęła wypuszczać naturalne kosmetyki, to jest Lirene.
I to będą te dwie firmy, jeśli chodzi o takie firmy, które są od lat, bo wiem, że też AA wypuszcza naturalne kosmetyki, nawet Dove chyba ostatnio wypuścił jakieś naturalne, ale te dwie firmy najlepiej się u mnie sprawdzają. I tu mam kremy. Musicie uważać, bo tutaj też z Lirene nie wszystkie te kremy mają takie super, super składy, ale jeśli nie wiecie, co kupić, to po prostu kupujcie te kremy, które mają Ecocerta. Jeśli chodzi o ten certyfikat, ja uważam, że można mu ufać. Tutaj oba te kremy akurat Ecocerta mają. I to jest krem, który zdecydowanie zasługuje na to, żeby o nim powiedzieć. To jest ekokrem wygładzająco-regenerujący na noc z kwiatem wiśni z Lirene. Powiem Wam o nim na pewno więcej w denku, ale już go praktycznie skończyłam. I słuchajcie, krem za naprawdę jakieś 10 zł na promocji. Sprawdza się tak jak nie jeden drogi krem. On jest tak intensywny, tak bogaty. No i plus do tego, że bardzo, bardzo długo go mieliśmy z Adamem, bo jak wiecie, ja z Adamem używam, więc to wszystko się szybko kończy. No ale ten krem bardzo, bardzo długo mieliśmy i był świetny. Więc taki kwiat wiśni właśnie z Lirene. I drugi krem to jest ekokrem nawilżający na dzień z kwiatem malwy. Świetny krem, wiem, że też dużo dziewczyn go poleca. I bardzo dobrze Lirene wychodzą te naturalne produkty, bo muszę powiedzieć, że są takie produkty naturalne, które się marzą, które nie do końca dobrze wychodzą z tych tańszych, ale Lirene tutaj bardzo dobrze sobie radzi z formułami, więc tutaj brawo za to, bo naprawdę mi się te kosmetyki podobają, bo ja też testuję, słuchajcie, AA i tutaj AA się nie znajdzie w tym zestawieniu, pomimo że składy faktycznie mają świetne, no ale w porównaniu na przykład z Lirene to tutaj uważam, że jakoś bardziej mi odpowiadają te formuły, oni faktycznie dobrze, dobrze im to wychodzi, tak jak powiedziałam. Krem też mogę polecić. Ok, i przechodzimy do kolejnej firmy, która bardzo mi się podoba, to jest firma Fluff, a konkretnie to jest tak w ogóle Nacomi. Więc Nacomi możecie generalnie dostać w Hebe, ale to jest film o kosmetykach z Rossmanna, więc będę mówiła o Fluffach. No Fluffy są cudowne. Z tego co wiem, też nie wszystko tutaj składowo wypada super, bo były tam serie, które nie do końca miały dobre składy. Ale tutaj mam kosmetyki do ciała, akurat Wam pokazuję na początku, kremy do ciała. W ogóle te zapachy są genialne i same te pomysły na te zapachy też są świetne. Szukam składu, żeby Wam powiedzieć. To nie są też takie kosmetyki, które mają super bogate składy, ale to umówmy się, to kosztuje jakieś 15 zł. A po prostu te składy są dobre, nie ma tutaj jakichś niepożądanych substancji. No, także tutaj mam dwa akurat takie kosmetyki. Krem do ciała z wodą brzoskwiniową, wodą kokosową o dwóch różnych zapachach. To jest pitaya, a to jest banan i coś tam.
Tak, także to jest spoko. Jeszcze mają takie fajne suflety do ciała, które też pamiętam, że miały dobre składy. Z Fluffa do twarzy zużyłam już całe takie mleczko pod makijaż. Ja miałam liczi i to jest akurat bardzo fajne składowo, bo tutaj są proteiny, a proteiny mojej skórze no naprawdę bardzo, bardzo dobrze robią, więc z chęcią kupiłam i fantastycznie się sprawdzało. To ma masę zastosowań, możecie to pod makijaż, możecie to jako serum używać, jako lekki krem, po prostu mnóstwo rzeczy można z tym robić. Kosztuje niedużo, składy uważam, że są naprawdę spoko, jak na to, że to 20 zł kosztuje, to jest całkiem sporo tych substancji. No i polecam. Ja na pewno kolejne kupię, tutaj jak widzicie zużyte całe doszczętnie. Mam też krem pod oczy teraz z Fluffa, puszysty krem pod oczy, więc też coś takiego testuję. Pod oczy też można fajne kremy dostać w Rossmannie. No i teraz jak skończę, już wykończę te kremy z Lirene, to otworzę te kremy z Fluffa, Sleeping Cream i Morning Cappuccino, które też właśnie oczywiście w Rossmannie są dostępne. Tutaj mam składy i też no myślę, że naprawdę jest ciekawie, jeśli chodzi o te składy, bo często jest tak, że te kosmetyki naturalne, tanie, dostępne w drogerii, mają bardzo dobre składy, ale też bardzo proste. Przez to są dosyć lekkie, a tu wydaje mi się, że to mogą być naprawdę ciekawe, fajne kremy, więc będę Wam oczywiście recenzowała, ale myślę, że Fluff to jest zdecydowanie taka firma, na którą warto zwrócić uwagę. Okej, następna marka, mój totalny ulubieniec, z którego przetestowałam już dużo kosmetyków, to jest Uzdrovisko. To są kosmetyki, które polecam też kobietom, które mają już bardziej wymagającą skórę. Uzdrovisko robi totalną robotę. Tutaj akurat mam dwie nowości dla mnie, które dopiero zaczynam testować. Mam tutaj tonik, fitoaktywny tonik Esencja i roślinną aktywną piankę oczyszczającą na ładną skórę. Ale miałam maseczki, kremy, teraz kończę serum Uzdrovisko, balsamiczne serum na suchą skórę. I to są takie kosmetyki, które naprawdę mocno działają. Tutaj czuć, że są te składniki aktywne i jeśli zwrócimy uwagę na to, że one naprawdę nie są drogie, są co prawda najdroższe z tych, które do tej pory pokazałam, ale no w porównaniu z takimi kosmetykami typu, nie wiem, Asoa, Shaidir, czyli naprawdę drogimi, naturalnymi firmami, te nie są tak drogie, no a naprawdę robią, robią robotę, więc Uzdrovisko to jest taka marka, na którą warto zwrócić uwagę. I powiem Wam, że ja lubię i moja mama też lubi, która ma dużo bardziej wymagającą cerę od mojej, więc no myślę, że tutaj to zdecydowanie.
Dalej ja bardzo lubię N.A.E z Rossmanna. Tutaj mam akurat kolejny krem, ponieważ krem już zużyłam, kremy też kupiłam mojej mamie, moja mama testuje, więc dam Wam znać, co moja mama sądzi o tych kremach, bo uważam, że są świetne. Też to był taki dosyć intensywny ten krem, z który miałam też z tej serii tylko taki fioletowy z zatrawianem. A ten jest nawilżający z pestkami winogron i słonecznikiem. Te kremy w kartonikach z N.A.E są lżejsze, a te w słoiczkach, bo jeszcze macie serię w słoiczkach, one są tam chyba dychę droższe, są takie, powinny być bardziej intensywne. I tutaj na przykład, jeśli chodzi o N.A.E, no to tutaj mogę powiedzieć, że skład jest właśnie taki prosty, bo tu jest aloes, wyciąg właśnie ze słonecznika, więc to są takie tanie składniki, one są oczywiście świetne, bardzo dobre, naturalne i tak dalej, no ale nie ma tutaj nie wiadomo czego, jeśli chodzi o składniki aktywne, aczkolwiek świetnie się u mnie te kremy sprawdzają. Będę jeszcze testowała te właśnie w słoiczkach, które są bardziej intensywne i też Wam oczywiście dam znać, ale zdecydowanie wszystko mi się z N.A.E sprawdza i do twarzy, i do ciała, oprócz dezodorantu, który jeszcze męczę, ale tak to uważam, że kolejna marka, która no zdecydowanie zasługuje na Waszą uwagę. Kolejna rzecz z Rossmanna to jest Hagi. Mega się cieszę, że Hagi weszło do Rossmanna, bo po prostu podlega różnym promocjom, można taniej kupić. Hagi bardzo lubię, chociaż za dużo kosmetyków jeszcze nie miałam, ale cały czas coś, jak tylko są promki, to kupuję i testuję. Tutaj mam akurat naturalny żel pod prysznic malinowy chruśniak, który po prostu pachnie niesamowicie. Malina, czarna porzeczka i jeżyna, więc z Hagi jest dużo rzeczy do ciała. Nie ma jeszcze całej serii, ale mam nadzieję, że Rossmann będzie wprowadzał coraz więcej, więc fajnie, że myślą o takich współpracach, też właśnie ściągają tego typu marki. Naprawdę bardzo mnie to cieszy. Następnie macie taką markę w Rossmannie jak Manufaktura Piękna. To są też bardzo proste składowo kosmetyki, ale też bardzo tanie i to są kosmetyki do ciała i do kąpieli przeważnie. Tutaj mam akurat peeling. Tutaj musicie patrzeć na składy, bo mam takie wrażenie, że nie wszystko jest super, super, ale można tam znaleźć dużo fajnych rzeczy i oni mają bardzo ciekawe nuty zapachowe, dbają o to, żeby to wszystko było takie urozmaicone. Oni też mają rzeczy do kąpieli dla dzieci z różnymi olejkami. No nie jest to takie super bogate, tak jak mówię, aczkolwiek no naprawdę to nie są drogie kosmetyki. Tu mam akurat hawajski peeling do ciała, ale przetestowałam dużo rzeczy od nich i tam można też ciekawe rzeczy znaleźć, więc warto zwrócić uwagę na ich szafę po prostu. Następnie cieszę się, że w Rossmannie jest też Body Boom. Body Boom kupiła generalnie Bielenda, więc te kosmetyki mocno potaniały, a też sprawdzają mi się świetnie. Zawsze jak są na promocjach, to wtedy biorę, bo jak wiecie, ja wszystko w Rossmannie kupuję, jak jest na promce.
No i tutaj jest masło do ciała, celulit, brak jędrności, brak sprężystości. No może nie aż tak, to może nie pomaga, ale bardzo przyjemne jest. Fajnie pachnie, jest gęste, ale nie takie, że ciężko aż się rozprowadza. Jak widzicie, u mnie jest w ogóle dużo rzeczy do ciała. Ja mam suchą skórę, atopową, więc u mnie tych rzeczy trochę po prostu jest. No i Body Boom też jak najbardziej uważam, że fajne, fajne kosmetyki, którymi warto się zainteresować. To, co jest w Rossmannie od niedawna, całkiem niedawna, to są kosmetyki Siberica Oblepika, których kiedyś w ogóle w Rossmannie nie było. I tutaj też to są dosyć ciekawe produkty. To jest akurat seria z witaminą C, gdzie bardzo rzadko w drogeriach można znaleźć kosmetyki z witaminą C. Widziałam, że Bielenda ma nową serię z witaminą C, ale tam są składy naprawdę niefajne, więc akurat tamtej serii Wam nie polecę. Ale tutaj powiem Wam, że tu jest dużo takich wyciągów, jakieś wody kwiatowe też są, takie no naprawdę ciekawe. Ja zaczęłam ten żel teraz używać i dzisiaj będziemy też pierwszy raz robić sobie tą rewitalizującą maseczkę, bo to jest maska peeling w jednym, a tu jest żel do mycia twarzy. Więc powiem Wam, że no, już po składach bardzo mi się podobają. Żel na razie sprawdza się super. Zobaczymy, jeśli się dobrze sprawdzą, no to będą naprawdę godne polecenia, bo tutaj za taką cenę, tam gdzieś 20-22 zł, no to uważam, że naprawdę warto. I ostatnie kosmetyki z Rossmanna to są, słuchajcie, Gift of Nature. Tu mam dwa zużyte żele, one już w ogóle leżały w denku, wyciągnęłam je do tego filmu. Teraz mam szampon do włosów i jeśli chodzi o Gift of Nature, no to tutaj składy są bardzo ładne. Tutaj macie takie ciekawe etykiety, na przykład żel normalizujący do mycia skóry do cery pięknej, choć mieszanej, a tutaj pięknej, choć suchej, więc no marketing działa, PR jest całkiem dobry. Natomiast mam wrażenie, że wszystkie te kosmetyki są takie dosyć delikatne. Składy też są raczej proste, ale są bardzo dobre i po prostu są mega tanie te kosmetyki. Ja na Black Friday jeden ten żel kupowałam za 6 zł. Więc no naprawdę bardzo, bardzo tanie. No, także tak jak mówię, krótkie składy. Chociaż też widzę, no są tu jakieś wody kwiatowe. W każdym razie, jeśli chcecie coś delikatnego, z dobrym składem, chcecie zadbać o tą skórę, a nie wiecie za bardzo, czego jej potrzeba, to powiem Wam, że u mnie dobrze się sprawdzają w takich momentach po prostu rzeczy z prostymi składami. Jeśli, nie wiem, skóra wygląda dobrze, jest normalna, albo tak naprawdę nie wiem, co się dzieje, no to najlepiej się u mnie sprawdzają takie delikatne rzeczy z prostym składem, z małą ilością składników.
I uważam, że te Gift of Nature są naprawdę spoko. Wielu osobom się <laughs> powinny sprawdzić, więc jeśli chcecie naturalną pielęgnację i nie chcecie dużo wydać, no to proszę bardzo. Też no, mówię w ten sposób o tych no, Gift of Nature, bo nie robi takiego, wiecie, wow, takiego szału, ale są to na tyle poprawne, fajne kosmetyki do dostania w Rossmannie, że zdecydowałam się Wam też o nich tutaj powiedzieć. I to wszystko na ten moment. Jeśli chodzi o kosmetyki z Rossmanna, dawajcie znać, jak Wam się film podobał, czy cokolwiek z tych rzeczy testowałyście, koniecznie mi napiszcie. I do zobaczenia w kolejnym